Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak zdjąć futerko z niebieskiej wkrętarki BOSCH. Bardzo prosta sprawa, chociaż troszkę się namordowałem. Wewnątrz jest śruba odkręcana takim bitem. Ma lewy gwint. Odkręcamy ją. Otwieramy futerko na całego. Wkładamy imbus. Zakręcamy mocno, żeby trzymał. I z dużą siłą, ja akurat zadziałam małą, bo już mam odkręcone, normalnym gwintem, jak wszystkie inne, odkręcamy. Futerko zdjęte.